Nasi bohaterowie w serialu przeżywają dużo traumatycznych chwil. No i pytanie, czy te traumatyczne chwile w ogóle w trakcie dorastania, czy one łączą, czy one dzielą?
O kurczę.
Ciężkie pytanie, bo chciałabym odpowiedzieć, że często takie chwile w życiu łączą ludzi, mam wrażenie, bo dzielimy wspólne wspomnienia, jakoś tak to buduje naszą taką wspólną tożsamość. Ale czy w serialu to nas tak mocno łączy? Myślę, że na potrzeby tej chwili nas to łączy, bo my musimy
Łączy tajemnica na pewno,
No jednak
trzymać
nie?
tajemnica to jest
Tak.
Najsilniejsza więź.
najsilniejsza więź, prawda?
wspólny front, musimy mieć wspólną strategię, żeby to się nam wszystko powiodło. Ale czy to nas łączy tak naprawdę, że zacieśnia to nasze relacje i jesteśmy bliżej?
Mam wrażenie, że się wszyscy coraz bardziej oddalają od siebie.
Tak, w serialu, tak.
Zdecydowanie. Więc to nie jest takie oczywiste.
No bo trochę jest tak, że wiesz, jeżeli wspólnie z kimś przeżywasz jakieś trudne chwile, no to to zacieśnia waszą relację, ale to jest tak, że oni tego nie przeżywają wspólnie.
Mhm. No tak.
Oni robią wszystko cały czas przeciwko sobie. I nie życzę tego nikomu, nie? Bo to jest po prostu takie poczucie, że wydaje mi się, że jak teraz o tym pomyślałam, to nie tylko jest tak, że Alicja nie może nikomu z was zaufać, ale wy też nie możecie sobie
Mhm.
Mhm.
Jasne.
nawzajem zaufać. I tak naprawdę, kurczę, nie wiadomo, czego się złapać w pewnym momencie.
No jeszcze chyba nie do końca ufamy sobie. W sensie...
Są jest sobie samym. No.
Tak.
Mhm.
Tym bardziej w sytuacji, gdzie to jest rzeczywiście walka o przetrwanie i się robi taka cutthroat akcja, to trudno jest, żeby w takim wieku mieć narzędzia, żeby jeszcze zagarnąć swoich kolegów i mieć takie: przejdźmy przez to razem, wszystko będzie dobrze.
Mhm.